Cześć, z tej strony Would You Kindly, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale i będzie to kolejny meczyk z Ligi Gwinta. Tym razem zmierzymy się z Shimigamim i tym razem to my zaczynamy na tak zwanym Blue Coinie. Postanowiłem zacząć oblężeniem praktycznie jak w każdej grze do tej pory, ponieważ wydaje mi się, że oblężenie będzie dobre przeciwko czemukolwiek, co wybierze Shimigami, tak? Nieważne, czy to będzie, czy właśnie będą to wampiry, czy to będzie Keltulis, czy to będzie Mil. Wydaje mi się, że to oblężenie ma spore szanse, żeby sobie poradzić. <clears throat> Mamy tutaj dużo kontroli, więc powinno być nieźle. Tego na pewno nie chcemy mieć w ręce. Co tu jeszcze? Jedno bombardowanie można sobie wymienić. Wysłanniczkę zostawmy, jeszcze jedną karrobalistę może wymienimy. No, taka ręka jest... Mało złota, mamy tylko dwie złote karty. <laughs> Mamy tutaj bardzo dużo tych kart brązowych, to nie jest idealna sytuacja. Ale... Oj, w ogóle misplay, powinienem dodać do tyłu, żeby mieć jeden punkt dodatkowy, no ale nieważne. <clears throat> Nie ma tego złego. Shimigami w zasadzie nic nie może zrobić z tą wzmocnioną balistą. Nie ma szans żadnych jej usunąć, nie może na nią nałożyć krwawienia, no nie ma szans w ogóle czegokolwiek zrobić z tą kartą. No już zaczyna runicznym czarodziejem, ciekawostka. Znaczy wiadomo, no to jest warto tą kartę zagrać im szybciej, tym lepiej, bo ona po prostu tutaj pozwala w Renfri mieć lepsze opcje wyboru na umiejętność dowódcy. Więc to jest na pewno korzystne. Szpiegująca czarodziejka nie wydaje mi się, żeby była jakaś fenomenalna. Ciekawe, jakie tam inne opcje były.
Bez obaw, mój panie.
No ale...
Potrafię być dyskretny.
<laughs> A potężny misplay tutaj Shimigamiego, bo tutaj specjalnie właśnie mamy kryształową czaszkę, żeby krwawienia nie dało się nałożyć. Także to, że tak powiem, to była celowe nasze zagranie. I myślę, że zaczniemy tutaj po prostu pingować. Po prostu zaczniemy pingować. I damy sobie... Myślę, że damy kolejną w ogóle wzmocnioną balistę. Troszkę szkoda będzie w sumie kolejną wzmocnioną balistę dawać. Damy karrobalistę. Bo ona się lepiej kombosuje z kołowrotem, bo można od razu użyć drugiego strzału tak naprawdę. Można strzelić za 4 w jednej turze dzięki temu. No ale ten Garkan nie przeżyje tej tury. Zaraz go sobie zbijemy. Shimigami tutaj nie ma żadnego tolpanisza w tej talii, więc to też trzeba mieć na uwadze.
No tutaj ciężko będzie Shimigamiemu coś zrobić. Bo tutaj, no tak jak mówię, tutaj nie ma za bardzo kontroli w tym deku, to krwawienie jest powolne. Shimigami nas próbuje tutaj puszować. Używa tutaj Hanzy. Ale my możemy tutaj grać. Im dłużej gramy, tym lepiej. No, znaczy, mamy dużo silników już tak naprawdę, więc nam nie przeszkadza to, że tutaj się dzieją jakieś złe <laughs> rzeczy, że tak powiem. Za chwilę możemy zagrać bombardowanie. To bombardowanie zrobi 7 punktów i jeszcze nam da zaopatrzenie na wszystkich naszych tutaj machinach, więc tak naprawdę zrobi nawet więcej punktów. Dzięki temu za chwilę strzelimy znowu za co najmniej, no za dużo punktów strzelimy znowu, więc jakby nie boimy się tutaj tego pushu. Wydaje mi się, że spokojnie jesteśmy sobie w stanie radzić. A Shimigami zużył już i Hanzę, i zużył płotkę, więc jakby już tego tempa będzie mniej po prostu w kolejnych rundach.
Ale i tak cię złapię.
Więc tam tutaj to jak najbardziej absolutnie nie przeszkadza. My sobie tutaj pingujemy, zagramy sobie bombardowanie, czyścimy stół i sytuacja się maluje całkiem niezgorzej, bym powiedział. Shimigami już zużył wszystkie ładunki dowódcy. Ciekawe, czy zagra Renfri. <clears throat> Nie. Okej. Pochłonięcie tarana. Nie jest to wspaniała jakaś sytuacja dla nas. Zagrajmy sobie tą wysłanniczkę.
Pismo mam za potwierdzeniem odbioru.
Sobie Henselta ustawimy na top decku. No strasznie mocno tutaj Shimigami ciśnie. Strasznie, strasznie mocno. I nawet nas wypuszował tutaj na równych. Nawet nas wypuszował na równych. Tego wolałbym jeszcze nie używać, bo tam są jednak ciekawsze opcje. Ach. Ale za takim razie, co by tutaj można zagrać? No też Misplay teraz z tym nas boli, bo gdybyśmy zagrali tutaj tą wzmocnioną balistę, byśmy mogli zagrać niezłego kombosa. Ale może w takim razie spróbujemy się troszkę pobronić ładunkami dowódcy. Pingujemy dalej. Kolejną kartę.
Troszkę sobie może za mało, bo... Okej, Detlaf jest zużyty. No i dobra, Detlafa to jak najbardziej chcemy
Wszyscy jesteście tacy sami.
skagańcować. Stawiamy sobie bardzo dobre karty na top decku, więc to nam jakby nie przeszkadza za bardzo. <clears throat> Ta runda dłużej trwa. Okej. Udało się obronić. Minus tej rundy jest taki, że zużyliśmy dwie wzmocnione balisty. Plus tej rundy jest taki, że nie zużyliśmy tak naprawdę nic poza tym. Nie zużyliśmy żadnej złotej karty, dosłownie. No tylko kaganiec, ale to nie jest jakaś super ważna złota karta. Mamy wspaniałą rękę. Więc myślę, że nasza długa runda trzecia się maluje w bardzo kolorowych barwach. Teraz nawet nic nie wymieniamy, od razu spasujemy. Nie chcemy, chcemy iść na długą rundę trzecią. I będziemy mieli Last Say'a, więc sytuacja, tak jak mówię, jest bardzo dobra. Okej, jest Renfri zagrana. Zobaczymy, co tutaj Shimigami trafi.
Punkty do wyrównania.
Shimigami chce trafić tą kartę, która wzmacnia swoją siłę bazową. Znaczy wzmacnia jednostkę o jej siłę bazową plus 2. I nie dobra, i nie trafił tej klątwy, także bardzo dobrze. Zresztą w sumie ta klątwa teraz by nie była dobra, bo mamy Sirocco, więc możemy sirokować Regisa. Także no jest dobrze, bym powiedział. Jest dobrze. Okej. To jest takie +1 jeszcze co turę, więc w sumie w długiej rundzie sporo zrobi punktów ta Renfri. No to druga klątwa jest dobra, ta pierwsza jest słaba. Znaczy średnio, ona nie jest jakaś fenomenalna, nie jest tragiczna. A i trzeba pamiętać, że tej Shimigami ma... Shimigami tutaj ma Igni. Trzeba na tym zwrócić uwagę też. Co tu lepszego? Przydały nam się jakieś machiny, bo tak naprawdę nie za bardzo mamy machiny, żeby uaktywnić nasz scenariusz, więc to jest niekorzystne. No, jest dobrze. <clears throat> Tą dumą Foltesta niekoniecznie się chcieliśmy zaciągnąć, ale tak to bym powiedział, że jest ok.
Tak się... No my sobie zagramy po prostu scenariusz już od razu. To będzie się wzmacniało jeden, to będzie pingowało jeden, więc... Taka wymianka powiedzmy. Okej. No ten utopiec jest cienki, bym powiedział, więc też nie ma się nim co jakoś szczególnie przejmować.
Jestem oficerem i dżentelmenem.
No jest dobrze, jest bardzo dobrze. <clears throat> Okej, tego się chcemy pozbyć definitywnie. Definitywnie się chcemy pozbyć tej karty. Tylko się zastanawiam, czy my chcemy wrzący olej na to zużyć, czy... A może nie. Dobra, klikniemy to. Zbijemy pokrzepienie. To sobie już to użyjemy. No, tak jak mówię, długa runda oblężenia to jest to, co ten deck lubi najbardziej, więc to jest już problematyczna sytuacja od samego początku. Okej. Teraz by się w sumie przydało zbić tego Alpa, żeby nie nałożył kolejnego krwawienia, ale tak się zastanawiam, czy to jest takie aż tak ważne. Wydaje mi się, że nie do końca. I że wolimy zagrać w tej chwili Radowida.
Zabijałem za mniej.
Sirocco sobie zostawimy do samego końca.
A czegoż potrzeba podróży, aby uniknąć podróży?
Oj, zaciągnął się wołchem Shimigami. Bardzo niekorzystna sytuacja. <clears throat> Bo ten wołch, że tak powiem... Ten wołch, no... Jest kartą za 4 punkty, więc nie robi za dużo.
Czy my chcemy już Henselta zagrać, się zastanawiam. Chyba jeszcze nie. Chyba mimo wszystko jeszcze nie. W sumie możemy sobie zagrać Odrina. Tej lepszej karty z desantu nie mamy. W sensie to jest ostatnia karta, którą możemy z desantu wyciągnąć tak naprawdę. O, i czy ten... Tak, bo tutaj będziemy mogli wybrać właśnie, którą kartę chcemy zbić. A dziwne, że Shimigami w ogóle nie gra flederów. Te fledery są bardzo groźne w tym deku, a to ani jeden fleder się nie pojawił. Ten Garkain wcale nie jest taki groźny. Teraz fleder bardzo późno. Wydaje mi się, że jeszcze zła kolejność, bo ten fleder się nie wzmocnił. Okej, i teraz możemy zagrać... Oj, trochę zła kolejność z mojej strony, ale to wielkiej różnicy nie ma. Fartownie przeżył ten fleder, ale dobra, nie ma tego, nie ma tragedii.
Jakieś ostatnie słowa?
Oj, Shimigami tutaj nie wyliczył w ogóle. Ojejku, straszny misplay. Tutaj Geralt działa, jeżeli mamy co najmniej 20 siłę rzędu, a tutaj nie było 20. No nic, GG. Tutaj kilka misplayów takich poważnych ze strony Shimigamiego się pojawiło, no i dzięki temu udało nam się wygrać. Koniec końców jeszcze mieliśmy tutaj Henselta, mieliśmy Sirocco, także naprawdę ta runda, ten mecz był pod naszą kontrolą. Także znów oblężenie wyszło zwycięsko. Jak na razie jeszcze ten deck, no, mnie nie zawiódł, że tak powiem. Także bardzo się cieszę. No i zrobiłem sobie chwilę przerwy i za chwilę przejdziemy do kolejnego starcia. Witam Was po krótkiej przerwie. Tym razem my gramy na Redcoinie, czyli wyciągamy z rękawa nasz Nilfgaard, który powinien sobie też bardzo dobrze, myślę, radzić z tym, co ma Shimigami. Tutaj mamy bardzo dużo kontroli. Wszystkie deki Shimigamiego w zasadzie. Okej, Mill, ale wydaje mi się, że mamy lepsze punkty niż Mill, a jak przeciwnik będzie nas milował, tak jakby nie jest duży problem, szczerze mówiąc. Okej, czyli tak. Nie chcemy na pewno Coup de Grace. W sumie Joachima też raczej nie chcemy. Się skurczę. <laughs> Nie chcemy Calveita grać na pewno, no bo będzie przeciwnik milował nasze karty złote. Dobra, to Calveita sobie wyjątkowo wymienimy w tym matchupie. To jest jedyny matchup chyba, kiedy chcemy Calveita wymienić.
I czy tam jest jakiś coś dla Loka tak naprawdę? Wydaje mi się, że nie do końca. Jeszcze szybko zerkniemy. Ale tutaj przeciwnik chyba tylko Shimigami ma tam jakieś asymilacje. To jednego sobie... Jeden truciciel to tak trochę od tak zwanej dupy strony, mówiąc brzydko. Bo tak jedna trutka nam się na wiele nie zda. No i zaczynamy milowanie.
Czas.
Poselstwo może być zmilowane, jak najbardziej. Już jest... O, okej. No i się zastanawiam, czy my nie chcemy... Bo tutaj w tym deku naprawdę nie będzie... Tutaj w tym deku nie ma punktów za bardzo. U Shimigamiego. Więc wydaje mi się, że to zagranie w tej chwili... Może jeszcze nie. Zagrajmy sobie najpierw nagonkę. Nagonka robi dobre tempo. A my chcemy wygrać tutaj 2-0. Jakby nie powinno się skracać, jak się gra przeciwko Milowi, ale ten Mil Shimigamiego też nie jest taki pełny. Tutaj nie ma aż tylu jakby kart.
Nasza szansa.
O, ale Calveit też dobrze, że został zmilowany. Jakby, bo ten Calveit zbijemy sobie. Mogliśmy sobie zbić go wcześniej, ale nie wiedzieliśmy, że Shimigami ma ten teleport. Shimigami chyba gra dwa teleporty. Tak jest. To sobie zbijemy tego zabójcę. Za chwilę sobie Artoriusa zjemy. Bardzo dobrze, że mamy scenariusz. W ogóle. To jest piękna sprawa. Ten Joachim i ten Coup de Grace przy takim milowaniu nie do końca są idealne. Okej, obrońca zmilowany, ale Shimigami tutaj nie ma za bardzo kontroli. Znaczy ma Vilgefortza i to by było na tyle. No i ma Sirocco, nie no dobra, ma trochę kontroli jednak. Troszkę się może rozpędziłem. <laughs> Kusi mnie to, żeby A może odpłaćmy Shimigamiemu pięknym za nadobny. Co mu tutaj zmilujemy? <laughs> Zmilujemy mu Tibora, tak. To jest karma za granie milem, że tak powiem. Tibor zmilowany, piękna, bardzo mocna karta została zmilowana. Także to jest idealna sytuacja, że tak powiem. To jest karma za granie milem po prostu.
Muzyka łagodzi obyczaje.
Nie mam żadnych wyrzutów sumienia, że to się stało przed chwilą. Nawet najmniejszych. To ciśniemy na równych. Kusi mnie, żeby zagrać test lojalności. W sumie przecież zagramy ten test lojalności. Nie, to jest słabe. To też nie jest fenomenalne. Może zagramy Meno sobie i zbijemy matę, albo zagramy... Może poselstwo zagramy?
No bo te dwie karty są słabe bardzo. One tutaj nam się na nic nie przydadzą. Zagramy sobie memo. Idziemy tutaj na 2-0, że tak powiem. Myślę, że zagramy sobie poselstwo. Powinno dać więcej punktów niż 5. No to jest troszkę ryzykowna karta, ale zobaczymy.
Skoncentruj się na Ucisz głos w swojej głowie.
No, dało <laughs> jeden punkt więcej niż gdybyśmy zagrali pozostałe karty. Zawsze coś. <clears throat> I ciśniemy na równych. Okej, ale my raczej nie mamy już.
Czego potrzebujesz, duszeczko, dostać do nieba?
Piękna sprawa, naprawdę. Zagramy sobie Loka tylko po to, żebyśmy się dalej bufowali. Zagramy sobie Loka na matę. To nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę. Po prostu mamy silnik teraz przyzwany przez Ichara Quaxa. A dziwne, w ogóle też chyba misplay Shimigamiego, że zagrał Ichara Quaxa do dalekiego zasięgu, bo powinien zagrać do bliskiego, chyba że nie ma już kart żadnych z bliskiego zasięgu. Nie wiem, ta runda przebiega bardzo dobrze pod naszą kontrolę. No tak, to jest chyba najlepsze z tego, co można ukraść.
Każdy ma jakiś sekret.
Ostrza są tylko wyrazem twojej woli.
A Shimigami miał jeszcze mniejsze szczęście niż my przed chwilą. Ten Artorius się może wzmacniać. My się tym nie przejmujemy za bardzo. Scenariusz byśmy woleli sobie zachować jednakże na drugą rundę. I kusi mnie, żeby zagrać teraz Joachima. Aż z drugiej strony. Tak, zagramy Joachima, to skasujemy Vilgefortzem, myślę. Potrzebujemy w sumie Vincenta, żeby móc aktywować scenariusz dwa razy. Tak, to zagramy sobie Joachima w tej chwili.
Bije im posłuszeństwo główne.
Pięknie. I to jest najlepsza karta, jaką mogliśmy trafić w sumie. O, szkoda. Zapomniałem, że to jest ten, że jest Przechera. No wiadomo, to spali.
Ciekawy wybór.
No nie najlepiej. Dobra, my sobie zachowamy tą trutkę na później. I też
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni
spalimy Joachima. I stracił Shimigami w ten sposób.
Leto nas poprowadzi.
I przebijamy jeszcze na dodatek, więc jest bardzo dobrze. Jeszcze w sumie zapomniałem, że mamy tutaj Hochstaplera. Możemy to zagrać zawsze w razie czego. W razie W tak zwanego. <clears throat> Jeżeli będziemy przegrywać tą rundę.
Vilgefortz numer 2. Zostanie spalony.
To za błahe zadanie.
Okej, Filip jest dobry, bym powiedział. Filip jest nawet bardzo dobry. Jest silnikiem fajnym. I już tutaj przebijamy i teraz jeszcze przebijemy dodatkowo.
Częste picie skraca życie.
To możemy mieć problem, że odpalić nasz scenariusz. To jest jedyny problem. W sumie wolelibyśmy już dalej nie grać raczej. Co tutaj Shimigami? No, za 8. Znaczy za 8 punktów wejdzie ten golem. Dalej my przebijamy. Dobra, klikniemy ładunek dowódcy. To troszkę późno. Kopię bazową. To to zrobi najwięcej punktów. Ha. Wydaje mi się, że powinien... Okej, no nie, nieważne, coś tutaj dziwnego się zadziało. W każdym razie teraz zagramy jeszcze Vincenta. Shimigami w zasadzie nie ma szans przebić tego w tej chwili. Wydaje mi się, że możemy spasować spokojnie. Okej, i ciśniemy na 2-0. Idziemy po 2-0. <clears throat> Prawda, średnie karty nam zostały. Mocno średnie. No to Coup de Grace raczej nie robi za dużo w tej chwili. Okej, magiczny wstrząs zawsze spoko. Fajnie by było. No, średnio, niestety. Bardzo średnio. A, zaraz, zapomniałem, że nie odpalimy scenariusza, to ten truciciel wcale nie był taki najgorszy. No, ale liczyliśmy tutaj na spragnioną damę, nie udało się jej dobrać. Niestety. Także idziemy tutaj na full, że tak <laughs> powiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie mamy też za bardzo nakładania statusu, więc to nie jest idealna sytuacja. Okej.
Czas ubrudzić ręce.
Wydaje mi się, że Shimigami już nie ma tam też złotych kart. O, Sirocco. Huh. To mamy takie trochę biednego łowcę.
Ale nie mamy nic innego do zagrania.
Ciekawe, co też wpadło we wnyki.
Okej, Meno.
Cesarstwo zwycięży!
Oj, ale to... No nieźle, to potężny, że tak powiem, pojedynek. Tak się zastanawiam w sumie w tej chwili. Nawet nie spasować. To my dobierzemy dwie karty. Będziemy mieli tyle samo kart co Shimigami i będziemy mieli Last Say'a. Chyba że nas zmiluje. Będziemy mieli słabe te karty w sumie też. Zagrać takiego biednego tutaj skrytobójcę. No dobra, ciśniemy dalej. W sumie liczymy na to, że Shimigami zagra coś dobrego i nie będziemy mogli zagrać na to wstrząs. Będziemy mogli sobie to tym wstrząsem wyciągnąć. A dziwne, że Shimigami poddał. Warto grać do końca zawsze. Shimigami nie wiedział w sumie, jaką ja mam kartę tutaj. I chyba że miał jakieś bardzo słabe karty sam. Nie wiem, jestem ciekaw w sumie, co tam było na ręce. No ale Mil tutaj porobiony 2-0. Także się cieszę, że udało się ten archetyp porobić, mimo tego, że tak nie dobraliśmy najlepiej w sumie w tej drugiej rundzie. Tam już zostały, no mogliśmy dobrać troszeczkę lepsze karty. No nie mieliśmy żadnych proaktywnych zagrań praktycznie. Więc to był mega problem, a Shimigami też nie wystawił żadnych jednostek. No więc było ciężko. No ale koniec końców się udało tutaj wygrać 2-0. Także bardzo dziękuję tutaj Shimigamiemu za gierki. Mam nadzieję, że Wam się podobało oglądanie tych gierek. I do następnego mojego materiału szykuje się potężne starcie, bo to będzie też mecz z Lemonem. Chyba że wcześniej zagram też z Orkowym Wodzem, więc też może być ciekawie, bo Orkowy ma dwie fajne talie z Scoia'tael, no i fajną talię potworów, więc zobaczymy, zobaczymy. A tymczasem jeszcze raz dzięki za oglądanie i trzymajcie się do mojego następnego materiału. Cześć!